Cześć, jestem właśnie po szkoleniu z mikropigmentacji skóry głowy oraz brody u Moniki Jaworskiej. Jestem zachwycona tym szkoleniem, ponieważ miałam okazję popracować na wielu modelach, zobaczyć masę jej również pracy i uzupełnić wiedzę. Byłam w poprzednim roku, dokładnie w marcu, no i teraz jestem ponownie, żeby dopracować małe szczegóły i żeby Monika też oceniła moją pracę. Jestem mi, jest mi bardzo miło, ponieważ zostałam bardzo, bardzo, bardzo gościnnie tutaj przywitana, zaopiekowana, za co jestem Monice bardzo wdzięczna. No i polecam Wam serdecznie, jeżeli szukacie pomysłu na siebie, jeżeli chcecie uzupełnić na przykład wiedzę, serdecznie polecam Wam Monikę Jaworską jako instruktora, bo naprawdę ma niesamowitą wiedzę w tym zakresie, odpowiada na wszystkie pytania. A jeżeli jest coś, co wymaga powiedzmy troszeczkę więcej tutaj pracy, to naprawdę to szkolenie jest długie i doprowadzone do samego końca. Także polecam Wam serdecznie, naprawdę warto. Uważam, że Monika jest specjalistą w tym zakresie.